Proszę Państwa, najbardziej znany polski boogieboardzista w Australii, legenda Bondi. Nie jeden chciał z nim się mierzyć, ale tak wielkiego i tak szybkiego człowieka na wodzie tutaj nie ma. Surferzy próbują dorównać, no ale to nie jest łatwe.
Szukamy tego znaku, który mówi o niebezpieczeństwie wejścia do wody i wchodzimy koło niego.
O mnie i falach. I nie chodzi o wodę, z którą się ścigam. Chodzi o moją wolę. Z życiem toczę bój tak jak z falami. Fale i ja, to taka gra. Zacznijcie już. Fale i ja, to taka gra. Zacznijcie już. Zamykam oczy, otwieram na końcu i jestem gotów. Fale i ja, to taka gra. Zacznijcie już. Fale i ja, to taka gra. Zacznijcie już. Czasami myślę, że jestem niepoczytalny, że się w ogóle nie przejmuję. To przecież głupie na coś takiego pozwolić. Kto w to w ogóle wierzy?
Popływałem trochę, cieszę się, poruszałem się. Naprawdę jest to coś, co lubię robić.